Witaj. No zaraz postaram się ustalić, dlaczego nie działają ringi w tych lampach. Jak tylko robię filmik, że widzę, że te lampy raz, że są albo były nieszczelne, bo są ślady po wyschniętej wodzie, co też może wiele tłumaczyć, jeżeli chodzi o jakieś tam uszkodzenia. No i były rozbieralne, robione i złożone. Ta na tyle niechlujnie, że nawet na tym ringu pozostał w środku klej. Jest umazane klejem od wewnątrz. Muszę przypomnieć, że mamy lampę do góry nogami, czyli to jest dół lampy. No i fizyki nie oszukamy. To co, jeżeli lampa jest nieszczelna i gromadzi się woda wewnątrz, no to ona ścieka sobie, skrapla się i ścieka sobie na dno, czyli tutaj to, co widzimy. I widzimy tutaj ślady po wyschniętej wodzie w miejscu, gdzie jest osadzony moduł z LEDem. Są tutaj takie skorodowane i zgnite elementy, ale co ważne, widać gołym okiem, że jeden z LEDów jest tutaj uszkodzony. O, po lewej stronie jest dobry, po prawej jest zniszczony. Widzisz, tak to sobie powinno wyglądać, jeżeli są LEDy dobre. Także to sobie nawet może błysnąć. Tak. Ale świeci tylko jeden. Ring się zapali, ale komputer po chwili odcina zasilanie z uwagi na to, że działa tylko jeden. Jest anomalia w poborze prądu. W związku z tym jest odcięte zasilanie całkowicie. Także w pierwszej kolejności to trzeba naprawić. A czy naprawić? Wymienić najlepiej, bo ten element można kupić. Odpina się tutaj kostkę i zakładasz nowy moduł z LEDem do ringu, do światłowodu. Wyjąłem ten uszkodzony moduł. Tutaj teraz widać jeszcze, że ten LED jest pęknięty. Ten tutaj, mało tego, on jest luźny. Się w ogóle Być może widać teraz to pęknięcie? No jednoznacznie. Podłączałem go jeszcze, ewidentnie jest zniszczony. I tutaj trzeba kupić ten element nowy. I co tutaj ważne, bo te elementy są łączone szeregowo, czyli najpierw przychodzi zasilanie do tego i z tego idzie do tego drugiego. Dlatego tutaj ten jeden jest na szeroką kostkę, ten drugi jest na wąską, także potrzebujesz na wąską kostkę na 3 piny. O, ten szeroki jest nowy, aczkolwiek jak będziemy włączać taki w takim stanie, gdzie ten jest uszkodzony, taki szybciej może się uszkodzić, spalić, po prostu większe napięcie przyjmują te LEDy. Te zabezpieczenie, które odcina zasilanie, po którymś razie może nie wystarczyć i te LEDy też mogą zostać uszkodzone, także będziesz musiał wtedy dwa moduły wymienić. Póki co ten jeden na tą chwilę.